Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę, tym razem pomiędzy Pawłem a Darkiem, gdzie Darek grając białymi wygrywa grę pod rezygnację. Jest to gra z grupy C w sezonie 14 w internetowej lidze Go. Zatem przejdziemy do samej gry. Jak widzimy z wykresu, to na początku gra jeszcze była w miarę wyrównana, ale stopniowo biały zaczął prowadzić i doszło to do tego, że mieliśmy przewagę ponad 50 punktów. Jest to duża przewaga i rzeczywiście już wypadałoby rezygnować, tym bardziej już prawie w końcówce gry, gdzie już nie dało się w żadnym przypadku tego nadrobić. Także zobaczmy, jak do tego się doprowadziło. <clears throat> Zagrana ta gra była dosyć prosto na początku. Mamy prosty odskok, który jest powiedzmy nie dość popularny. Zazwyczaj już teraz grają tak, ale też jest możliwy do rozegrania. Rozegrane było jedno z standardowych dziosek na ten moment w obecnym świecie, w obecnej popularności i było rozegrany ten ruch. Oczywiście na ten ruch możemy nie odpowiadać, grać w innym miejscu, to jest w wielu grach już sprawdzony trik, także jest tak po prostu takie cioseki. Rzadko grałem tu, bardzo rzadko. Byłem zaskoczony, ale widzę, że Katago i Lila nie ma nic przeciwko temu ruchu, można. Jest ok, możemy zabrać ten kamień, jest wszystko dobrze. Jedyna uwaga jest do białego, to tylko ta, że po tym zbiciu musimy zrobić tą wymianę. Musimy, bo później będziemy zmuszeni cofać. Cofać troszeczkę było nieprzyjemnie, a to było akurat w grze, ale dobrze, wykorzystaliśmy to inaczej, zagraliśmy do Sansanu. Czarny rzeczywiście zrobił błąd, bo tu zazwyczaj po pierwsze trzeba zagrać tu, żeby biały odpowiedział, trzeba to zdążyć zagrać, a po drugie to dlaczego tak, jak trzeba jednak grać tak, w tą stronę. Bo jeżeli zagramy w tą stronę, no to de facto budujemy ścianę przeciwko naszemu, naprzeciwko mamy to ponuki i będziemy całkiem dobrze stali. I mi się wydaje, że to jest dobry plan. Ten ruch jednak wymusza budować nam ściany w innym kierunku, trochę nie tym, którym chcemy. Robimy błąd taki powiedzmy książkowy, bo tu trzeba wydłużać się. No i tu oczywiście nas będą ciąć. Muszą ciąć. Teraz trzeba ciąć i w efekcie powstałoby taki scenariusz, gdzie gramy tak, tak, tak. Tu biały zagra oczywiście jakoś tak, żeby przeżyć w tym narożniku i później biały wydłuży się. I mamy, no ewidentnie mamy problem teraz za czarnych. Musimy jakoś te cztery kamienie uratować. Możemy oczywiście zagrać w tym przypadku tak. Biały prawdopodobnie odpowie, czarny zagra tak, prawdopodobnie biały odpowie tu, żeby żyć w miarę w dobrym jeszcze stylu.
czy tam zachowując centy i zagrać tak. Mi się wydaje, że jest całkiem dobry wariant za białych, bo biały dostaje życie w narożniku, tak jak chciał, może troszeczkę mniej terenu, ale ma. Zniweluje cały wpływ tego ponuki, bo on zdobywa zaledwie tam może 8 punktów. Jeszcze czarny musi z tym coś robić, a my mamy tak naprawdę wszędzie dobre kształty. Także moim zdaniem trzeba było na taki desen to wykorzystać. To jest też dopuszczalny ruch, który zaledwie tam traci pół punkta, ale jeżeli już patrzymy o najbardziej, czy tam szukamy najbardziej prawidłowe ruchy, to raczej cięcie. Raczej cięcie trzeba było zagrać. Jeszcze jest wariant z tym ruchem, ale to jest bardzo, bardzo rzadkie. No i w efekcie tu jest Joseki, kiedy mamy ten jeszcze ruch, tak, za czarnego i wtedy i tak musimy tak grać, a tego teraz tej jedynki nie mamy i dlaczego sobie pozwalamy na piątku, także to było dla mnie zdziwieniem, to jakieś no, chwilowe, powiedzmy, niezrozumienie Josek, ale dobrze. Tu jest w miarę dobre rozegranie za białych. Czarny ewidentnie kontynuuje niezbyt dobre ruchy, tym bardziej, że taki ruch. Troszeczkę ignorujemy to, że ten kamień tu stoi. Tak jak niby biały prosto zagrał do Sansana, a my gramy Joseki, które no nie jest w Sansanie. To znaczy gramy Joseki, które no zazwyczaj jest grane coś na ten desen, ale to nie o to chodzi. To tak nie działa. Nie możemy tak kombinować i zupełnie ignorować ten kamień tu, bo traci sens tego Joseki. Tu zrobiliśmy coś podobnego, ale nam no niezbyt wychodzi, tylko z punktu widzenia na to, że ja by w ogóle za czarne zbiłby, byłoby prościej. Nawet gdyby nam zrobili Atari, to nic tu złego nie ma, przez to, że możemy po pierwsze nawet to zagrać, moim zdaniem, spróbować jednak tak zagrać i tyle. Niech ktoś zbije, mamy groźbę. Mamy dużo groźb tu. Także moim zdaniem możemy wystartować to koło i też by nic bolesnego nie było, ale może nie chcieliśmy. To też jest w miarę dobra decyzja, tylko według AI to jest duża strata, ale ja by nie powiedziałbym, że to jest, jeśli nie do nadrobienia, może to dobre uproszczenie. Tu trzeba, wydaje mi się, grać tak. Możemy cofnąć do sytuacji, gdzie tu przeżyjemy, tu zagramy i będzie ok. Ale możliwe, że teraz odrobinę ma biały jednak troszeczkę komfortu z tym. Ale dobrze, cofnijmy się do tego, gdzie czarny musi nie Atari zrobić, a połączyć się, bo musimy jakoś to rotować. Oczywiście biały prawdopodobnie zagra tu i wtedy możemy dać Atari tu i Prawdopodobnie Atari w tym miejscu. Jeżeli biały by połączył się, to w takim razie tak, tak, tak i uruchamiamy ucieczkę z tego wszystkiego. Wydaje mi się, że to jest całkiem dobry plan. Mamy trzy oddechy, prawdopodobnie jak biały zagra tu, zdążymy te trzy kamienie zabrać, jak biały zagra tu, zdążymy te trzy kamienie zagrać, tym bardziej, że drabinka bodajże działa za nas, musimy tylko <laughs> policzyć. Pozwolę sobie troszeczkę na szybko policzyć, może wam przedstawię, jak to wygląda mniej więcej. No i wygląda na to, że jednak biały jest złapany. Także moim zdaniem nie trzeba było bać się i jednak spróbować taką, a nie inną taktykę. A jak zagraliśmy w grze, wybraliśmy podobnie, tylko daliśmy szansę odrobiny białemu teraz wybrać, bo zagraliśmy tu, tak? I biały nie zbił, bo mógł sobie pozwolić na taki, a nie inny ruch. I teraz jest troszeczkę problem w tej kolejności, bo mieliśmy podobny plan, tylko co teraz robić, jeżeli biały zagrał tak? Tak de facto nic nam dużego nie zostaje, jak zrobić Atari i później się nie wydłużyć, a raczej zbić. Bo jeżeli zbijamy, biały musi zabrać tu i my możemy sfinalizować ten kształt w taki sposób. Wygląda nie za bardzo dobrze, ale oczywiście możemy zagrać tu. Prawdopodobnie biały musi jakoś odpowiedzieć, jeżeli chce żyć, ja by odpowiedziałem by tak, żeby więcej tego terenu tam było. No i dalej oczekiwałbym od czarnych tego ruchu. Tak, straciliśmy w tej kombinacji z góry sprawa, ale nie tak, żeby aż, <laughs> że koniec gry i koniec. I musimy rezygnować. Nie. Ale tu ciągniemy ewidentnie ten problem do końca, gdzie biały bardzo mocno stabilizuje wszystkie kształty i tu wydaje mi się nie robi błędu, bo to zaliczono jak na duży błąd, tam prawie minus 5 punktów, ale można na ten ruch byłoby odpowiedzieć inaczej. Prawdopodobnie nawet, zaraz dajcie mi chwilę, znowu policzę. Mi się wydaje, że nie tak, a lepiej tak, będzie po prostu lepszy kształt odrobinę dla życia, tak? Jest bardziej atrakcyjniejszy, powiedzmy. Chociaż moim zdziwieniem teraz AI mówi grać tu, tu i mówię, że trzeba ignorować ten narożnik. Może nawet zgodzę się z tym, przez to, że żeby zabić ten róg całkowicie, to trzeba stracić co najmniej jeszcze jeden ruch i no, możemy to sobie zignorować, pozwolić zignorować. Wciąż myślę, że ten ruch daje też nam życie, także możemy i ten ruch zagrać, który dosyć jest dobry i w efekcie no nic nam tu nie zrobią. Mogą de facto tylko takie jakieś kombinacje robić.
Ale jak zagramy tak, no to przecież mamy oddech i tak stracimy prawdopodobnie. A nie, nic nie stracimy. Dobrze, to zagrajmy tu, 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 tu i możemy podejść, bo mamy dwa oddechy. Także w efekcie nic nie stracimy i ja by zagrałem tak, żeby w przyszłości było lepsza możliwość tego zagrania Jose, albo no, po prostu więcej punktów. Tu mniej punktów, tu zabierają i też gramy jakiś dziwny ruch. Zazwyczaj gramy tu, żeby zniwelować problemy. Także to tylko o to chodzi. Tu jest bardzo dobry ruch za czarnego, no taki trafny, bo jest on na granicy tych wpływów. Trzeba ten ruch zagrać i tyle. Tu ewidentnie trzeba zagrać prościej, bo jak gramy tak, to czarny może sobie spokojnie spróbować, może w przyszłości wyciągnąć takie coś zagrać, no i tam <laughs> praktycznie zabrać ten teren, także tu naprawdę trzeba byłoby ostrożnie zagrać. Jeżeli już gramy tak, to no może być problem pod względem tym, że no jeżeli tak gramy, to może być problem pod względem tym, że stracimy ten teren. Dalej patrząc na to wszystko, to de facto dobrze biały sobie radzi z tym, czarny też, tylko zbyt zaostrza. Moim zdaniem można byłoby spróbować coś takiego i spróbować zabrać ten teren. Nie jest on wcale taki mały. Pozwala on na duże, duże tak naprawdę zabranie tego, powiedzmy, całkowitego terenu w środku. Jest naprawdę dużo terenu. Także dlaczego nie możemy spróbować? Moim zdaniem, że to byłoby na granicy i bardzo dobrze. Tu jeszcze jest sansan otwarty, także możemy nie dbać o te kamienie na razie, odpuścić i grać w innym miejscu. Tu troszeczkę wchodzimy w konsekwencje, które no, są niezbyt dobre. Tak, są niezbyt dobre dla czarnych, przez to, że czarny niby coś tu uzyskuje, niby gdzieś tam ten teren się powstaje, ale de facto czym dalej idziemy, tym więcej problemów, tak? Wpakowaliśmy w bardzo potężnej, powiedzmy, bardzo potężną walkę. Nie robimy praktycznie żadnego błędu. Oprócz tego, że ja by tu, jeżeli cofnąć, to ja by zagrałbym za białych tak, prościej, po prostu prościej, albo tu. No, ale nie patrzyłem na ten ruch. <laughs> Myślałem, że jednak dać uciec temu, a zabrać jednak ten narożnik, który jest większy i minus jeden problem, bo tam nie byłoby problemu, ale prawdopodobnie przez to, że zagraliśmy to kosumie, musimy uważać na to wydłużenie. No to tu, jeżeli popatrzeć pod tym względem, to może się zgodzę, ale no ciężko to zdecydować. I to jest bardzo ciężkie tu są decyzje, które można pominąć, bo to są zwykle tsumego, które raz trafimy, raz nie trafimy, to zależy od naszych umiejętności.
I ono zbyt dużo tam nie zmienia, powiedzmy, całej skali problemu. Ale jak zobaczymy, za każdym razem, czym dalej gramy, tym jakiś jest, powiedzmy, większy problem dla czarnego. Dlaczego tak jest? Bo no, zrobiliśmy tu duży błąd, który bardzo dużo oddał. Biały już zdąży to, powiedzmy, zamknąć, a poświęcają, no może nawet nie poświęcają punkty według KTGO, ale poświęcają centę na to. No i de facto po prostu ta strata pozwala białemu troszeczkę zachowawczo grać. A my, próbując nawiązać atak, no nic nie możemy z tym zrobić. I teraz wygląda na to, że my postawiliśmy całość na planszy, jesteśmy martwi, widać, że teraz nic nie uciekniemy. No i de facto jest problem taki, kto kogo zabiera i gdzie ten jest teren, tak? Bo teraz jeżeli tak trzeźwo pomyśleć nad tym, no to i zastanowić się, to wygląda na to, że niby wszystko nie jest aż takie złe, ale wciąż mamy minus 12 punktów, tak jak nam mówi KTGO. Dlaczego? A wszystko przez to, że nawet jak zabraliśmy te kamienie, nawet jak załóżmy, że jest tu koniec, tak, chociaż tu trzeba, jak tu za białych tak zagrać, <laughs> żeby oddać te kamienie, powiedzmy <laughs> zamiast może, żeby skoku teraz powiedzmy zagrać jakoś tak i czarny by zagrał tak i teraz oczywiście by to było zabrane, ale de facto, chociaż nie, chociaż tu jest, no to biały żyje, a jeżeli biały żyje, to tu jest dużo więcej, tak? No, ale jak nawet załóżmy, że to jest martwe, to i tak jest dużo punktów u białego. Także ja nie wiem, co dalej robić. Bardzo mało jest możliwości u czarnych teraz nadrobić tą przewagę. Może tak nieznaczącą, ale bardzo mało. Nawet jeżeli popatrzymy na procenty, no to tu jest 94%, że biały wygrywa. Bo no jest po prostu mało szans. Wydaje mi się, jak skoczył biały tak, to prawdopodobnie trzeba byłoby zagrać jakiś taki ruch i spróbować jednak odcinać te kamienie, może zaryzykować na maksa. Bo tu zagraliśmy tak, powiedzmy, zabierając jakieś tam punkty, ale de facto nie zabijając tą grupę. A jeżeli nie zabijamy tą grupę, to cały czas tracimy. I tu widzimy, że niby odcinamy, niby zabieramy jakieś tereny, ale zabierając to, tracimy to, co z dołu jest. I dalej konsekwentnie ta punktacja maleje, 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 bo oddajemy i wszystko z dołu ginie, bo zaczęło się to sypać Błąd za błędem, błąd za błędem i mamy problem. Także moim zdaniem problem polega nie w tym, jak tu zrobiliśmy, czy rozegraliśmy tą pozycję z góry. Jest w miarę okej, nawet jak to 10 punktów, to dużo, dużo to nie straca. Jest inne zdanie moje jest takie, że nie trzeba byłoby tu wpakowywać, a na pewno zastanowić się nad tym ruchem, bo prawdopodobnie ten ruch nie jest potrzebny. I można zaprosić przeciwnika naszego do inwazji do nas, a nie żeby my inwadowaliśmy do niego. I dlatego ja by prawdopodobnie wybrałbym teraz ten ruch. I grałbym, no powiedzmy, nawet gdyby biały zagrał tu, my zagraliśmy tu, biały zagrał tu, my zagraliśmy tu, biały zagrał tak i my zagramy na przykład tak, no to nie wygląda źle. Jest bardzo dobry tu kawałek terenu. Jeżeli tu przeżywamy, to biały ma no mniej, od razu mniej. I może to nam starczyć, a może nam starczyć nawet taki ruch, gdzie gramy tak, przeciwnik wydłuży się, a my na przykład wykorzystujemy to. Bo przecież biały zagrał tak, niezachowawcie możemy jednak wykorzystać ten ruch. Teraz biały musi reagować, musi zabierać dwa kamienia. Oczywiście możemy nawet zagrać tak, musi znowu odpowiadać. Możemy zrobić skok na trzecią linię, ja bym powiedział, to może nawet bliżej, może nawet dalej. Tu chcę dalej, żeby być pomiędzy narożnikiem a tym, żeby tu skoczyć i też przeżyć. Także mi się wydaje, że ten ruch tu by był w miarę dobry. Ale to byłby mój plan. Ja by nie wpakowałem się od razu, bo na ten ruch, który zagraliśmy, tu widać, że będzie pincer. A ja pincera nie chcę, także prawdopodobnie zagrałbym tu lub tu. To już od mojej decyzji troszeczkę zależy, ale prawdopodobnie zagrałbym tak. Jeżeli by zagrali tak, to już mam to, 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 to i to do rozegrania. Znowu jestem praktycznie żywy teraz za ścianach, także mi się wydaje, że można było jeszcze wykorzystać, dlatego ta punktacja tu jest taka wyrównana, bo jeszcze jest dużo szansą na wygranie. I tym się trzeba zastanowić się. I tak naprawdę zastanowić się nad tym Joseki, bo ono nam wszystko popsuło. Gdyby inaczej tu zachowaliśmy, powiedzmy nawet tu, normalnie by zrobiliśmy odpowiedź, to byłoby o wiele prościej teraz za czarnych grać. A normalna odpowiedź w tym przypadku byłaby no prawdopodobnie tak. Można oczywiście odskoczyć na czwartą linię, ale prawdopodobnie tak byłoby najlepiej, bo wtedy jak biały gra tu, my wydłużamy się, jak biały gra, powiedzmy, niech będzie to najprostszy, tu, tu i nie wiem, zazwyczaj grają wydłużenie tu. No to my możemy wydłużyć się tu. Praktycznie dostajemy to samo, tą samą ścianę, tylko nie dajemy narożnik.
I ta pozycja jest o wiele prostsza teraz za czarnych, no bo możemy coś nadrabiać. Ten kamień zazwyczaj nie zabierają, on się zostaje praktycznie do końca gry i później prawie w końcówce go rozgrywają, bo rzadko kto zagra tak, żeby oddać narożnik, oby zabrać tu teren. Także mi się wydaje, że coś takiego trzeba było zagrać. I wszystko tkwi w tym problemie, jak my rozegraliśmy ten narożnik i troszeczkę było problemów w tym, że zagraliśmy za białych tu, a nie tu, kończąc tą całą sekwencję w tym, że nie ma problemu. Także moim zdaniem tyle byłoby uwag do tej gry po mojej stronie. Bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków już w kolejnym sezonie.